Lokalne lazuryty przedsiębiorczości powiatu działdowskiego rozdane. Burmistrz Lidzbarka Maciej Sitarek wspólnie ze starostą działdowskim Pawłem Cieślińskim pierwszy raz byli gospodarzami lokalnej edycji plebiscytu gospodarczego Lazuryty Przedsiębiorczości. Wyróżnienie jest uhonorowaniem firm i przedsiębiorców, którzy rozwijają swoją działalność w sposób mogący być wzorem jakości, a także innowacyjności, którzy tworzą nowe miejsca pracy oraz wzmacniają tożsamość regionalną i przyczyniają się do kreowania korzystnego wizerunku regionu.
Szanowni Państwo, jest nam niezmiernie miło wraz z panem burmistrzem Maciejem Sitarkiem powitać Państwa na dzisiejszej gali. Jest to pierwsza gala powiatowa organizowana dla przedsiębiorców. W roku ubiegłym odbyła się gala, która skupiła przedsiębiorców z kilku powiatów. Stwierdziliśmy, że jednak warto byłoby zrobić ją w obrębie powiatu, a następnie dopiero w taką właśnie międzypowiatową. I dlatego zorganizowana jest dzisiaj wraz tutaj z gospodarzem, z panem Maciejem Sitarkiem, burmistrzem miasta i gminy Lidzbark, przy współudziale wszystkich wójtów, burmistrzów naszego powiatu. No i oczywiście głównego organizatora Piotra Waszecika, który jest tutaj takim dobrym duchem i tym motorem, który nas napędza, żeby jednak coś więcej robić, coś nowego.
Dziękujemy, panie starosto. Bardzo proszę, panie burmistrzu.
Szanowny panie starosto, szanowni państwo, jako że symbolicznie wspólnie rozpoczynamy nowy rok, nowy rok także dla przedsiębiorców dwa tysiące dwudziesty, chciałbym bardzo serdecznie wspólnie z panem starostą państwa przywitać, ale także życzyć wszystkim znakomitym gościom, ażeby był to rok pełen pomyślności, pomyślności zarówno w tym życiu gospodarczym, pomyślności w kreowaniu naszej lokalnej gospodarki powiatu działdowskiego, ale także szanownym przedsiębiorcom życzę wszelkiej pomyślności na dzisiejszej gali, ażeby te piękne kamienie, te piękne lazuryty trafiły w wasze ręce, żeby wam przynosiły szczęście w nowym dwa tysiące dwudziestym roku. Wszystkiego dobrego.
Zwycięzcy, którzy otrzymali statuetkę lokalnego lazurytu, będą reprezentować powiat działdowski w plebiscycie gospodarczym Lazuryty Przedsiębiorczości Północnego Mazowsza i Zachodnich Mazur dwa tysiące dwudziesty, a są nimi Karwel, spółka jawna, producent karniszy i rolet Stare Dłutowo, gmina Lidzbark w kategorii Najlepsza firma odpowiedzialnego biznesu. Jerzy Grzela, przedsiębiorstwo produkcyjno-handlowo-usługowe Grejpol, Malinowo, gmina Działdowo w kategorii Najlepsza firma rodzinna.
Chciałem podziękować za, za wyróżnienie panu starości, wójtowi i całej kapitule. A nie wiem, czy mam jeszcze coś do powiedzenia. Oglądając ten film, to już wiele nie mam do powiedzenia. <laughs> Ale to jest takim żartem. Firmę swoją prowadzę trzydzieści osiem lat, od osiemdziesiątego drugiego roku. To jest kawałek czasu. Także teraz nadszedł czas, żeby zajęli się tym dzieci, bo jeśli chcą, no dobrze, że chcą się tym zająć. Także to branżę drzewna, jak widzieliśmy, to przejął syn Paweł, a hotel, restaurację córka Beata. No mnie została stadnina koni, także mam czy, czym zajmować.
Ogólnopolski Młodzieżowy Festiwal Piosenki Hofer Superhit Festiwal Działdowo w kategorii Najlepsza impreza promująca region. Agrifirm Polska, wytwórnia Pasz Płośnica w kategorii Najlepszy produkt lub usługa. The Hayes Polska, producent pasz dla zwierząt i łowo osada w kategorii Najlepsza inwestycja, innowacja, technologia lub inicjatywa. Oraz Jan Rozentalski, Zakład Usług Leśnych Groszki Rybno w kategorii Przyjaciel Przedsiębiorczości. Wszystkim zwycięzcom i wyróżnionym gratulujemy, a partnerom i współpracownikom dziękujemy. Impreza objęta jest patronatem honorowym marszałka województwa warmińsko-mazurskiego. Obszerniejsza relacja z gali już wkrótce.
Anioł i stróż idą w parze, jabłko i grzech, tak musi być, wojna i śmiech, zaraz po niej zieleń i brąz, płomień i dym, żebrak i król w koronie, daj mi dłoń. Tak daleko port, gdzie dziś dom, gdzie ulica słoń.